Na jednej sali, w jednym czasie frisbee, golf, gimnastyka i rzuty do tarczy, a wszystko z uśmiechem na ustach. Miejsce trzecie w konkursie W F jest fajny, konkursie zorganizowanym przez T V P Sport oraz Ministerstwo Sportu i Turystyki, zajęła Szkoła Podstawowa numer sto dziewięć we Wrocławiu. Zobaczmy, jak wyglądają ich zajęcia.
Nie jestem surowym nauczycielem, staram się być konsekwentnym, staram się wyznaczać dzieciom granice, tak żeby wiedziały, co można i żeby atmosfera i przede wszystkim bezpieczeństwo na lekcji było zachowane. Na pewno specjalistyczny sprzęt uatrakcyjnia lekcje, szczególnie w szkole podstawowej, gdzie dzieci lubią kolorowe rzeczy, balony, piłki, dodatkowe przyrządy, rakiety, rzeczy, kije do golfa. Ten sprzęt na pewno wspomaga, pozwala dzieciom na, na lepszy rozwój, poznanie poszczególnych dyscyplin. Jest na pewno pomocny.
Kwestia form lekcji, jakimi się lekcje prowadzi, metod, musi być zróżnicowana co do zależności, w zależności od wieku dziecka. Z dziećmi młodszymi w kształceniu zintegrowanym dzieci powinny się więcej bawić, więcej form zabawowych. Im starsi, można wymagać od dzieci udziału w zajęciach w formie ścisłej. No na pewno troszeczkę przez moje doświadczenia proponowałbym grę w tenisa. Jest on już coraz bardziej dostępny, sprzęt jest coraz tańszy, a jest na tyle wszechstronny i jest sportem na całe życie, że w zasadzie jest to jedna z dyscyplin, którą powinniśmy jak najbardziej propagować, jeżeli chodzi o dzieci. Pomijając skrajne przypadki yy, związane z chorobami, z jakimiś przeciwwskazaniami mocno zdrowotnymi, dzieci, jeżeli już powinny być zwalniane z części ćwiczeń, czy wysiłkowych, czy jakichś yy, związanych z bieganiem, skakaniem, związanych z gimnastyką korekcyjną, z wadami, z wadami postawy, z wadami kręgosłupa, ale na pewno nie powinny być zwalniane z całości ćwiczeń. Ruch jest bardzo wskazany od początku dla każdego. Dopóki jesteśmy sprawni, jesteśmy zdrowi.
Tak, bardzo lubię ćwiczyć na W F-ie. Jak lekarz mi powie, że muszę mieć zwolnienie, że nie mogę ćwiczyć, to wtedy jestem smutna, bo bardzo lubię sport.
Najbardziej na W F-ie lubię rzucanie do kosza.
Dzieci, które się zwalniają z W F u, robią źle, ponieważ nie będą miały urody a, i będą otyłe.
Lepiej pobiegać niż siedzieć przed komputerem i psuć sobie oczy.
W naszej szkole nie ma dziecka, które by zrezygnowało z zajęć wychowania fizycznego. Nawet przy wskazaniach lekarza zabraniających ćwiczeń, dzieci przychodzą chętnie na zajęcia, wybierają te formy ćwiczeń, które, które są dostępne i które im umożliwiają te ćwiczenia.
Czy fajnie jest być wuefistą? Na pewno tak. Widząc zadowolone dzieci, które chętnie przychodzą na W F, w razie sytuacji, kiedy ten W F jest odwołany, dzieci niemalże rozpaczają, jest, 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 to, jest to frajda.